Witam serdecznie. Zaczyna kropić, ale jest okazja, to się ruszy towarzystwo. Te usiądą, puścimy te z prawej strony świeże. O, ale wiatr, siatkę powaliły. O ja. Tam usiadły na ziemi aż. No ale jeszcze siedzi na ziemi. Dobra, sobie poleci, z ziemi się poderwał. Wiatr nie daje. Ciężko mają. Wiecha się psuje. Łamie się, tak jak mówiłem, już parę razy nadepnąłem i jeść dostały dobrze przed ganianiem, także nie powinny narzekać. Oczywiście z godzinę przed ganianiem skończyły jeść, żeby z pełnymi żołądkami nie musiał śmigać. Ale tutaj kawałeczek taki 180 do 200 ładnie. Ale z 10 to uderzyło w siatkę. Także wiatr robi swoje. No ale dwa razy dziennie to już rozpusta, nie oszukujmy się.
Że tam na łąki posiadają. Nie, widziałem, sąsiad ganiał. Jego gołębiom nie przeszkadza. Też mają ciężko, ale dają radę, to i te muszą. Dobrze, włazić w dach. Łapać się. Wiadomo, jak się gania raz, maksymalnie dwa razy dziennie, a nawet powiedzmy cztery razy w tygodniu, bo więcej na pewno nie ganiam. A wymagać by człowiek chciał. Tak się nie da. Znaczy i tak uważam, że jak na moje ganianie, to i tak uważam, że jest całkiem nieźle. <clears throat> Spróbujemy zamknąć, otworzyć siatkę oczywiście. O, jeszcze jeden na ziemi siedział. Jeszcze jeden. Tu ich z 10 siedziało pod tą siatką. Później przejdę w koło, żeby nic nie przegapić. Jeszcze z 10 pojedynków. Patrzyłem, że znowu jest coś tam do obrączkowania. Jakieś skorupki też leżą. Także później sobie przejrzę. No i dwa ostatnie w górze. Z tego co widzę. Zamkniemy, otworzymy. Jeszcze jeden, bo jeden usiadł, a jeden tam sobie jeszcze pajacuje.
No, otworzymy zaraz te. Trochę popasik. Wieczorem dostają do syta. Oczywiście po zamknięciu i później nie dostają cały dzień. Dopiero teraz znowu dostaną. I to na tyle. Znowu dostaną dosyta. Co zostanie, to zabiorę. Tak na szybko trochę młodzieżówki siedzi. Praktycznie bez duch. Niech się ładują. Nie wiem, czy ten jeden usiadł, czy nie. Bo powiem wam szczerze, uciekają mi. Nawet dzisiaj w Tłuszczu na rynku byłem. To też pewnie od par. Tam były w klatce. W jednej był jeden i w drugiej był jeden. Czyli dwa moje gołębie. Gdzieś tam rano pewnie podczas ganiania sobie odklepały i usiadły. No takie życie. Dobra, zamykamy te, otwieramy następne. Niech się interes kręci. Jest zabawa, jest ok. Buda! Buda. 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 Dziękuję. Idziemy, damy papuniu.
Chodź, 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 chodź. O, też to chodzić. Chcą to parę kółek niech zrobią. Oczywiście nie za dużo, bo to nie ma biedy, jeśli chodzi o jedzenie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, tak by głodne nie chodziły. Trzeba dieta, ale wiedzieć jak i kiedy. O. Chodź, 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 chodź. O. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. O, nie chcą nawet usiąść. 4 dopiero usiadła, jest 143. Chodź, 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 chodź. Wyliczone, ile mają dostać. Głodne to muszą być. Ale wszystko z głową. Zresztą co ja będę wam tłumaczył? Wy wszystko i tak lepiej wiecie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No i to są głodne gołębie. W formie. Ciekawe, czy nic nie poszło na wieś, ale raczej nie powinno. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pasiemy. Siadać, towarzystwo. Trzeci raz ruszony, bo tak tylko popasałem. A wczoraj i któregoś tutaj dnia wcześniej też delikatnie je. A w sobotę i wczoraj. Jakiś tam delikatny rozruch, ale to widzicie, co się dzieje. <clears throat> Jakby sąsiad przeatakował, trzeba by było wypędzać i stare, żeby coś tam uratować, bo lanie by było nie... I tak będzie, to ja wam od razu mówię. Ale jak się będzie może mądrzej trochę przychowywało, to coś z tego zostanie. No nie chcą usiąść. Jeszcze się zabiorą. Dwa jakieś przyszły albo odskoczyły, nie zauważyłem. Pół kilo mniej będzie dzisiaj. <clears throat> Bo to tak nie może być. Wcześniej puszczałem głodne, takie naprawdę to było widać efekty. Z góry by lały jak spod jastrzębia. A teraz to się po prostu troszeczkę w głowach poprzewracało. Szparować im trochę, niech się zniżą, bo to chciałem parę kółek, a nie parę minut. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Schodzą w końcu może. Ale tam jeden odskoczył, nie wiem, czy widać. I tu chyba nie będzie chęci. Albo przyszedł jakiś górą, ja nie zauważyłem. Ten stary, ślepy. Już nie ma tej orientacji takiej mocnej. Dobrze szparować tutaj.
Pojedynek tam nad nimi tnie jeszcze. Chodź, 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 chodź. Przeciągniemy ich trochę po całym podwóreczku, niech se... Chodź, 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 chodź. O. Blauwinderka jeszcze wuja kota. Chodź, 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 chodź. Jeden poszedł tam na wieś. A nie, idzie tutaj górą. Ganianie tak zwane na nóżkę. Siadać. Chodź, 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 chodź. Tu jest ten pojedyneczek. Nie wiem, co to za kok, ale chce mu się jeszcze latać. Chodź, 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 chodź. Dłużej chodzą niż te moje stare. Trzeba im trochę szparować, bo widzę, że problemy są. Się, idzie tam wyżej jakiś jeszcze. Tak, to on se tutaj tak lata. Klepie nawet bym powiedział. No poszedł, one by usiadły, popasłbym i do domu. Znaczy one usiądą, ale jakby był sąsiad, to by usiadły, ale nie tu, gdzie trzeba. Te górne, mocne ptaki. Jest ich tutaj ze 25, może 30. Ale dają radę. Chodź, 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 chodź. Siadają. Asy.
A ten boczkiem jeden tutaj, nie wiem, czy go widać, bo trochę zaczyna kropić. Dobra. Te usiadły, a tamten poszedł na wieś. Będzie wracał, to mu przyszparuje. Ale on tutaj się nawet nie ogląda. Życie. No i tak to wygląda. Popasiemy trochę jeszcze po podwórku, poprowadzamy jak świniaki. Chociaż jestem zdziwiony, że tak ładnie sobie polatały. A miska pod wydziałem. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie trzymajcie się, cześć.